Hej, tu Daria. Zapraszam na mój pierwszy wideo przepis, w którym pokażę Wam kolorowe koktajle. Będzie aż ich 5. Każdy z nich jest na bazie mleka. Do tego wszystkie zawierają w sobie dużo owoców, dużo witamin. Jeżeli jesteście jedną z tych osób, która z nowym rokiem postanowiła włączyć do swojej diety więcej właśnie owoców, więcej warzyw, więcej kolorów, to zapraszam ze mną do kuchni. Pokażę Wam, jak krok po kroku przygotowałam moje propozycje dla Was. To zaczynamy. Pierwszy z koktajli to koktajl fioletowy. Jest to najłatwiejszy koktajl. Potrzebujemy do niego 200 ml mleka sojowego, 150 g borówek amerykańskich lub jagód i jednego dojrzałego banana. Całość mieszamy i przelewamy do słoiczka. Koktajl numer 2 to koktajl różowy. Będziemy potrzebować do niego 200 ml mleka sojowego, 150 g malin, dalej jeden różowy grapefruit, najlepiej bez części tych białych, wiecie, o co mi chodzi, taka biała skórka, ona sprawia, że koktajl będzie gorzki, więc najlepiej to ominąć. Dalej jeden banan, wszystko mieszamy i przelewamy. Koktajl numer 3 to koktajl żółty. Jest to koktajl najmniej słodki z wszystkich pozycji, które przygotowałam dzisiaj dla Was. Niemniej jest on również bardzo dobry. Potrzebujemy do niego jedną gruszkę, 3 dojrzałe brzoskwinie. Wszystko kroimy, przelewamy z mlekiem do blendera, dodajemy sok z połowy cytryny. I jeżeli martwicie się o pestki, to najlepiej wycisnąć sok osobno, ewentualnie pestki usunąć i wtedy przelać do reszty, zmiksować i przelać. Koktajl numer 4 to koktajl zielony. Jest to najbardziej kremowy ze wszystkich koktajli. Potrzebujemy do niego 2 kiwi. Kroimy na mniejsze kawałki. Następnie dojrzałe awokado. Dojrzałe jest to tutaj warunek konieczny, bo to sprawi, że koktajl będzie kremowy i pyszny. Obieramy, kroimy i dodajemy wszystko razem z mlekiem do kielicha blendera i oczywiście mieszamy.
Jak widzicie, nie wiem, czy to widać, ale koktajl jest bardzo kremowy i przepyszny. No i ostatnia z moich dzisiejszych propozycji jest to koktajl o kolorze pomarańczowym. Potrzebujemy do niego 200 ml mleka standardowo, do tego jeden pomarańcz, jedną obraną marchewkę startą na mniejszych oczkach na tarce i solidną łyżkę masła migdałowego, które wiem, że nie wygląda może apetycznie w kamerze, ale wierzcie mi, w połączeniu z tym koktajlem jest wyborne. I to wszystko. To moja ostatnia już propozycja na dziś. Jak sami widzieliście, takie koktajle są bardzo proste w przygotowaniu, a wydaje mi się, że jest to ciekawe rozpoczęcie dnia, tudzież przekąska na wynos, na lunch, dodatek do drugiego śniadania, co kto lubi. Dajcie mi znać, jakie są Wasze ulubione koktajle, napiszcie w komentarzach na dole. Ja również lubię eksperymentować w kuchni, nowe smaki poznawać, więc może odkryję coś ciekawego dla siebie. No i na dzisiaj to już wszystko. Zapraszam Was do moich kolejnych filmików. Do zobaczenia wkrótce. Pa, pa!